Cześć! Zaczynamy nową serię odcinków. Dzisiaj chcę wam zaprezentować siły, w starciu z którymi nawet największy twardziel nie ma nic do powiedzenia. Mowa oczywiście o żywiołach, z którymi mamy do czynienia na co dzień. Powietrze, ziemia, ogień i woda. Każdy z nich może nam odebrać życie w sekundę. Wtedy, gdy mamy go w nadmiarze, jak również podczas niedoboru. Różne proporcje, w jakich występują one w różnych obiektach i substancjach, mają odpowiadać za złożoność świata materialnego, a sposoby, w jaki reagują one ze sobą, mają wyjaśniać przemiany w tym świecie. Teorie żywiołów były w wielu kulturach przednaukowym sposobem wyjaśniania rzeczywistości przyrodniczej. Żywioły od tysięcy lat towarzyszyły ludziom na całym świecie. Mi, osobiście, bardzo podoba się wytłumaczenie żywiołów i ich cykli w kulturze chińskiej. Cykl tworzenia wygląda tam następująco. Drewno karmi ogień, ogień tworzy ziemię, ziemia nosi w sobie metal, metal zbiera wodę, woda odżywia drewno. Cykl zwyciężania wygląda następująco. Metal przecina drewno, drewno zapuszcza się w ziemię, ziemia pochłania wodę, woda gasi ogień, ogień topi metal. Dzisiaj bierzemy pod lupę powietrze. Według definicji powietrze to mieszanina gazów i aerozoli składająca się na atmosferę ziemską. Normalnie powietrze jest bez smaku i bez zapachu. Natomiast w postaci skroplonej ma kolor blado-niebieski. Czyste powietrze do 13 km od powierzchni Ziemi składa się z azotu w około 78% oraz tlenu w około 20%. Pozostałe pierwiastki wchodzące w skład to m.in. argon, dwutlenek węgla, neon, hel, metan, krypton, wodór i ksenon. Powietrze jest nam niezbędne do życia, bo nim oddychamy. Robimy to samoczynnie. Wyobrażacie sobie, co by było, gdybyśmy musieli myśleć o tym, aby oddychać? Ma swoje zastosowanie w różnych dziedzinach życia. Od przemysłu po szpitale, armię i tak dalej. Niestety, nadmiar może być bardzo niszczycielski w skutkach. Jeszcze jakiś czas temu tornada, trąby powietrzne były znakiem rozpoznawczym w USA, ponieważ średnia liczba tornad wynosi tutaj 1200 na rok. Niestety, coraz częściej zdarza się to także w Europie, również w Polsce.
Tornada mierzy się i podaje w dwóch skalach. Ulepszona skala Fuity mówi nam o zniszczeniach, jakie spowodowało na danym obszarze. Podaje się je w skali od EF0 do EF5, przy czym EF5 to najwyższa moc niszczenia. Drugą skalą jest skala Torro. Przy jej użyciu podaje się przede wszystkim prędkość wiatru w wirze. Jej zakres zaczyna się od T0, a kończy na T11. Tutaj im wyższa liczba w skali, tym większa prędkość wiatru. Stosuje się ją głównie na Wyspach Brytyjskich. Największe w historii odnotowane tornado miało miejsce 31 maja 2013 roku w El Reno. Jest to miasto w USA w stanie Oklahoma. Jego średnica wynosiła 4,2 km szerokości, a prędkość dochodziła do 475 km na godzinę. Natomiast najbardziej niszczycielskie tornado było 22 maja 2011 roku w mieście Joplin, również w Stanach Zjednoczonych. Jego średnica sięgała 1,6 km szerokości, a prędkość wiatru przekraczała 320 km na godzinę. Zniszczenia wyliczone zostały na 2,8 miliarda dolarów. Tornado, które zebrało najwięcej ofiar w historii, siało spustoszenie 26 kwietnia 1989 roku w Bangladeszu, w mieście Daulatpur Saturia. Jego średnica wynosiła 2,4 km szerokości. Prędkość wiatru niestety nie została ustalona. Wiadomo jednak, że pochłonęło aż 1300 ofiar śmiertelnych. Najsilniejszym tornadem w historii naszego kraju, F4, F5 w skali Fuity, mogło być to, które wystąpiło 21 lipca 1931 roku w okolicy Lublina. Prędkość wiatru wahała się według wyliczeń naukowców między 110 a 145 metrów na sekundę, co daje imponujące 396 a 522 km na godzinę. Wiatr zniszczył wówczas budynki o murach 50 cm grubości, przewrócił stojące na szynach kolejowych załadowane wagony towarowe oraz powyginał konstrukcje stalowe. Tornada w Polsce nie są nowym zjawiskiem. Fakt faktem, nie występują często, ale zdarzają się od dawna, jak choćby w 1363 w okolicach Jeleniej Góry, czy w 1529 roku w okolicach Wrocławia.
Prawdopodobnie część tornad, które wystąpiły w przeszłości, nie została odnotowana, bo nie wyrządziły szkód w dobytku ludzkim lub z braku wiedzy na ich temat mogły zostać określone jako zwykła wichura. Najbardziej niszczycielską trąbą powietrzną, która miała miejsce w Europie w ostatnim czasie, to ta, która 24 czerwca 2021 roku praktycznie zniszczyła kilka wiosek w Czechach, dokładniej na Morawach. Niestety nie obyło się bez ofiar śmiertelnych oraz ogromnych strat finansowych. Na dzisiaj tyle informacji. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj mój kanał. Chcesz się tym podzielić w swoich mediach społecznościowych? Wystarczy, że udostępnisz to wideo. Już dziś zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego odcinka. W nim pod lupę weźmiemy kolejny żywioł niezbędny nam do życia, jak również bardzo zabójczy, czyli wodę. Dzięki za poświęcony czas, miłego dnia i do zoo.